Tak to ktoś kiedyś powiedział mi, albo się kocha, albo nienawidzi. I, i ci ludzie z tej formacji policyjnej, którzy właśnie ta druga strona, która mnie nienawidziła, doprowadziła do tego, że dzisiaj jestem w cywilu, że, że muszę kopać się z systemem, że muszę udawać, że nie jestem garbaty. Znaczy, no, płacę wysoką cenę. Płacę wysoką, bardzo wysoką cenę jako człowiek.
Za to, co chciałeś zrobić dla społeczeństwa.
Za, za to, co chciałem zrobić dla społeczeństwa, tak, bo tylko na tym mi zależało. Nie zależało mi na jakichś tam apanażach, premiach, e, awansach. E, zresztą ci, co mnie znają, nawet może na pewno ci, którzy mnie nawet nie lubią z tej formacji, mają tego świadomość, że nigdy nie garnąłem się na jakieś stanowiska. Dostałem, te stan-, dostałem to stanowisko naczelnika dzięki temu, że ciężko pracowałem, a wyniki mówiły same za siebie. To nie było podpisywanie się pod czyjeś roboty, po prostu pewne rzeczy sam potrafiłem wykreować, zrobić je z ludźmi, bo oczywiście to nie jest tak, że, że pewne roboty w policji robiłem sam, natomiast no, sam odnajdywałem problem, yy, przestępstwo, przestępcę, sprzedawałem to w sensie wydziału, że mamy taką, taką sytuację, należy się tym zająć. No i te wyniki nam przychodziły i myślę, że to spowodowało taką ludzką, po prostu bezczelną zawiść. No i